trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku podczas Święta Jakubów w Zgorzelcu odbyły się Mistrzostwa Świata w rzucie butem jakubowym. Konkurencja coraz popularniejsza na świecie. No i w kategorii dla dzieci, kobiet i mężczyzn. No i tak się złożyło, że wystartowałem dla mężczyzn w konkurencji jako najstarszy. Byli czterdziestolatkowie, ja już po sześćdziesiątce doszedłem do finału. Wygrałem. Polecam wszystkim na drugi rok. Żartobliwie można powiedzieć, że jestem mistrzem świata w rzucie butem jakubowym. Lesław Hardziej, Lubań. Gadżety za pierwsze miejsce. Bardzo dobry sposób na odreagowanie szarej codzienności.